Witajcie w kolejnym odcinku na kanale Matiz z salonu z cyklu Prace domowe. Ahahaha, myśleliście, że zapomniałem, jak się kręci. Nie, wkręcałem was. <laughs> Hehehehe. Tak, dzisiaj kolejne prace domowe. Od czego będę zaczynał? Tak, dzisiaj kolejne prace domowe. Od czego będę zaczynał? Muszę domalować boczki. Te drobnice zaraz. Tu już mam przygotowane farby. Farba termoodporna. Farba z lakierem. Gdzieś tu jest... A, to o tym zaraz powiem. To jest vinyl coating w sprayu, czyli tam taka śmieszność do... Guma w sprayu taka prawie, że. Tu drugi lakier. Teraz tak, deskę muszę podomalowywać, bo pewnie nie będzie widać, ale tu mi się nie domalowało. Gdzieś tam są jakieś kłaczki, które muszę poprawić. Będę też wycinał ten montaż od zaślepki poduszki, bo jest mi to zbędne. Tak, te dziury tutaj to jest mój poprzedni system mocowania klapki od górnego schowka, który się niestety nie sprawdził. Tak, termoodporny spray jest na to. Brudne łapy. To będę malował, żeby było odporne na temperaturę. Na tą farbę nałożę, ta farba powinna to przeżyć. Bo w ogóle początek dzisiejszego dnia porządkiem dzisiejszego dnia było wyczyszczenie w końcu mojej cudownej apteczko kuwetki do malowania Raptorem i wyczyszczenia rączki do malowania Raptorem, <laughs> bo ten wałek był już zaklejony tym Raptorem na stałe. Drobnica. To tak. Te wszystkie pierdółki będę z wierzchu malował Raptorem. Jakąś tam właśnie lampkę, zegarek, o no właśnie ten spray mi tak trochę nie pokrył, wiem, tak trudno, tego nie będzie widać. Także z wierzchu będzie Raptorem, będzie dobrze. To są różne zawleczki z wnętrza. To w ogóle olewam, bo tu mam komplet zawleczek z AliExpressu czarnych, będą pasować. Stąd muszę wybrać, to są zaślepki od podszybia. I stąd będę musiał wybrać jakiś komplet, no, ładnych, a przynajmniej takich najbardziej równych, żeby je i najmniej zniszczonych od słońca, żeby je pomalować Raptorem. O. I założyć z powrotem. No i pewnie skończy się na tym, że pomaluję wszystkie, bo nie pamiętam nawet, ile ich było.
To zdjąłem z fotela. Jest tu też rączka od fotela. To będę musiał dzisiaj w ogóle wyszlifować, pomalować. Są daszki, tak jak mówiłem. To jest daszek z dawcy, z zielonego. Z lustereczkiem. <laughs> Także go muszę umyć i będę malował te podstawki. Też Raptorem. A to jest mój własny. Natomiast same daszki pewnie będę oklejał jakimś materiałem. Zobaczę, czy to będzie Sky, czy to będzie taki sam materiał, jak będzie szedł na podsufitkę. Może pół na pół. No, także porządek prac tak na dziś wygląda. A to jest bonus, który robię dla Rafała. Te kapusty będą malowane na czarno właśnie tym, że tak powiem, winyl sprayem, folią w sprayu, także muszę je lekko zmatowić i je pomalować też. No to zaraz Wam pokażę, jakie będą tego efekty. Nie wspomniałem Wam jeszcze o tym. Tak, to są efekty, jak się nie przyjął lakier na tylnej półce, ale podejmę próbę jeszcze raz, dlatego że już wiadomo, że ten materiał nie wchłonie barwnika, w sensie to nic nie da, ale to była namalowana tylko jedna warstwa. Więc spróbuję teraz nałożyć parę warstw i zobaczymy, jaki będzie z tego efekt. Oczywiście moim niefartem, a tu już tu wyciąłem, moim niefartem jak myłem daszki, to jeden mi spadł. I oczywiście, że to ten fajny od strony kierowcy. I się ułamał jeden element, ale na szczęście po to mam to. Więc już jest sklejony z powrotem. Tylko jeszcze druty uciąć i będzie się nadawał. Zaraz Wam jeszcze pokażę efekty pomalowanych elementów. Także to są wnętrza lamp już pomalowane. No i tutaj sobie leżą, schną czarne znaczki. Śmieszne, to jest taki efekt trochę jakby metalik. Fajnie to wygląda. Zobaczymy, jak będzie, jak wyschnie. No i pewnie drugą warstwę trzeba będzie nałożyć. A ja się biorę dalej za robotę. Tego też Wam jeszcze wcześniej nie pokazałem. To są nakrętki do kół, które też dostałem od Rafała, bo Rafał sobie już załatwił nowe chromowane, a te są dyczko długie, więc wystają z felgi, ale pod moją amerykańską stylówę one jak najbardziej pasują. Więc je też będę dzisiaj sobie czyścił. No i pewnie spróbuję je pomalować od razu na jakiś ludzki, czarny kolor. No to tak. 3 godziny później, jak zawsze.
To jest z wierzchu pociągnięte Raptorem, w środku jeszcze domalowane. To też z wierzchu Raptorem. Zegarek z wierzchu Raptorem. Kratki w deskę też z wierzchu Raptorem, jak żeby inaczej, to też z wierzchu Raptorem. Wszystkie podkładki, znaczy zaślepki do podszybia pomalowane. No i nawet już są suche. Raptor ma tą zaletę, że naprawdę mega szybko schnie. A tutaj w pudełku mam resztę jakichś tam gratów zbędnych. O, tak z ciekawostek, <laughs> jak potrafią rozpaść się plastiki. To jest akurat, żeby było śmiesznie, wyciągnięte z rocznika 2003. A wziąłem to tylko i wyłącznie dlatego, że to jest moja szybka. Ona jest, jak widać, przepalona. A tutaj była... O, tu jesteś. Tu była bardzo ładna, czysta szybka. Znaczy to jeszcze trzeba domyć i miał ładną szybkę. Jeszcze elementy od deski. Mamy to wszystko poskładać. Wszystko spakowane. Także tak. Deska już poprawiona. Będzie ją można teraz złożyć do kupy i zmontować. Pewnie składać do kupy będę ją składał jutro. Jeszcze muszę tu przytaszczyć dywan, żeby go zabarwić. Kawałki deski. Boczki drzwi też już pomalowane. Chyba wyszły ok. Nie wiem, bo już mi się Raptor skończył. Do litry poszły. Tutaj boczek od siedzenia i rączka. Kieszenie, tak, te kieszenie się wyjmuje z boczków. Z daszków pomalowałem ich mocowania. I czy to wszystko? Nie, to nie wszystko. Rączki też już domalowane. Zaraz zobaczymy, jak się pomalowała cała reszta, bo już też powinna być sucha. Wkładki lamp już też są suche. Nie wiem, czy je pokazywałem, ale wyszły całkiem przyjemnie. Będę je zabierał do domu i w domu będę je wstawiał w reflektory. Nakrętki kół już też pomalowane. Wiem, że ten lakier się pościera pewnie przy przykręcaniu, ale kij w to. Znaczki wyszły czarne, ale to dlatego, że pomalowałem je czarną farbą jeszcze, bo farba, która była opisana jako czarny metalik, okazała się nie być czarnym metalikiem, tylko grafitowym metalikiem.
Tutaj jest taka sytuacja, że światło jarzeniowe mocno przekłamuje i ona dalej się wydaje szara. Ale patrzę na nią w tej chwili swemi oczyma, nie waszymi oczyma z internetu. I generalnie no jest czarna. Tylko tak wygląda w tym świetle. Także no zobaczymy, jak ten lakier będzie się trzymał. Tu już są tak, tu są otwory, bo tu były wcześniej głośniki zamontowane. To co ja miałem z tyłu, takie kolumienki. Ale tu już są zrobione nowe otwory i tu jest otwór na przewód pod nowe kolumienki. A że te dziury będą widoczne, kij w to. Nikt nie mówił, że będzie idealnie. Także to by było na tyle i będziemy się widzieć w następnych pewnie odcinkach. Chyba że jeszcze dorzucimy do tego odcinek z dywanem. Znaczy fragment z dywanem.